Nowoczesna i proekologiczna sieć kanalizacyjna to jeden z aktualnych wyznaczników jakości życia w każdym mieście. Jest to także jeden z priorytetów Wspólnoty Europejskiej, w której istnieje wysoka świadomość na temat ograniczonych zasobów wodnych, nadmiernego zużycia wody, a także wysokiej emisji ścieków. Dlatego od wielu lat Unia Europejska współfinansuje projekty infrastrukturalne z tego obszaru, przyczyniając się nie tylko do podnoszenia standardów życia ludzi, ale również działając na rzecz ochrony środowiska. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Żyrardów przez dekady sukcesywnie unowocześniało kolejne elementy miejskiej infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. Wszystko po to, by stworzyć solidny i bezpieczny system zaopatrzenia miasta w dobrej jakości wodę do picia oraz funkcjonalny i przyjazny środowisku przyrodniczemu system odbioru i oczyszczania ścieków. Na przestrzeni ostatnich 10 lat spółka PGK Żyrardów zainwestowała w modernizację i rozwój sieci wodno-kanalizacyjnej około 150 milionów złotych. Poczynienie zakrojonych na tak szeroką skalę inwestycji było możliwe tylko dzięki zewnętrznemu dofinansowaniu ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. To właśnie unijny budżet w ramach dwóch perspektyw finansowych pokrył znaczną część kosztów unowocześniania infrastruktury wodno-kanalizacyjnej naszego miasta. W latach 2006-2010 Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Żyrardowie w ramach pierwszego etapu programu zrealizowało zadania za sumę około 24 milionów euro, z czego 18 milionów stanowiło bezzwrotną dotację z Funduszu Spójności. Drugi etap modernizacji to inwestycje, które pochłonęły 70 milionów złotych. Prawie 60% wydatków kwalifikowanych stanowiły środki pomocowe z budżetu Unii Europejskiej. Na zabezpieczenie wkładu własnego spółka pozyskała środki w formie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w wysokości ponad 7 milionów złotych oraz środki w formie pożyczki inwestycyjnej z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w wysokości ponad 5 milionów złotych. W ramach pierwszego i drugiego etapu projektu spółka PGK Żyrardów zmodernizowała obiekty składające się na system wodno-ściekowy miasta, to jest ujęcie wody Sokule, stację uzdatniania wody Mokra oraz miejską oczyszczalnię ścieków. Został również unowocześniony system poboru oraz uzdatniania wody do picia. Co ważne, po modernizacji technologia oczyszczania ścieków stała się dużo przyjaźniejsza dla środowiska. Spółka rozbudowała także samą sieć wodociągową i kanalizacyjną Żyrardowa.
Dzięki przeprowadzonym działaniom technologicznym miasto zaopatrywane jest w bardzo dobrej jakości wodę do picia. Gwarantowana jest także ciągłość dostawy wody do spożycia, bez obaw o wystąpienie awarii spowodowanej wyeksploatowaniem pracujących na terenie obu obiektów urządzeń. Ponadto większość procesów odbywających się zarówno w ujściu, jak i w stacji uzdatniania wody realizowana jest w sposób bezobsługowy z wykorzystaniem najnowszej automatyki sterującej. Podobnie sam nadzór nad pracą obiektów odbywa się przez nowoczesny system kontrolno-pomiarowy, umożliwiający przy okazji zdalne kierowanie poszczególnymi procesami. Zautomatyzowany został również proces technologiczny w oczyszczalni ścieków. Tam też zmniejszyło się zużycie środków chemicznych w procesie oczyszczania, a także podniosła się skuteczność usuwania azotu i fosforu z oczyszczanych ścieków. W efekcie otrzymujemy lepszy produkt końcowy, co jest istotne, gdyż od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej uległy zaostrzeniu wymagania dotyczące procesu oczyszczania ścieków. Dzięki przeprowadzonym modernizacjom spółka mogła dostosować proces technologiczny do wymagań zawartych w prawie polskim i dyrektywach unijnych. Są również inne pozytywne efekty unowocześnień, takie jak poprawa przepustowości i elastyczności pracy obiektu oraz zmniejszenie uciążliwości zapachowej oczyszczalni, co znacznie wpływa na komfort życia mieszkańców z najbliższego otoczenia obiektu. W ramach projektu Gospodarka wodno-ściekowa w Żyrardowie, etap drugi, na przestrzeni lat 2010-2015 powstało 13 km kanalizacji sanitarnej oraz 2,2 km sieci wodociągowej. Dzięki tym inwestycjom dostęp do niej uzyskało ponad 2000 osób. Projekt umożliwił budowę kanalizacji sanitarnej m.in. na ulicach 11 listopada, Andersa, Chopina, Wyspiańskiego, Żabiej, Wierzbowej oraz Legionów Polskich na odcinku od ulicy Mostowej do Batorego. Nowa infrastruktura komunalna powstała również w północnych rejonach miasta. Za pomocą środków unijnych zbudowany został 4-kilometrowy kolektor sanitarny D, biegnący od ulicy Łąkowej, ulicami Skrowaczewskiego, 1 Maja od granicy z Kozłowicami Starymi w kierunku ulicy Czystej i dalej do miejskiej oczyszczalni ścieków wraz z tłocznią ścieków. Jest to jedna z największych monolitycznych tłoczni w Polsce o głębokości 9,1 metra bieżącego i średnicy wewnętrznej 3,5 metra bieżącego z przepustowością na poziomie 288 metrów sześciennych na godzinę. Inwestycja pozwoliła uzupełnić brakujący fragment kanalizacji tej części miasta, dając tym samym możliwość podłączenia kolejnych obiektów usytuowanych w tym rejonie.
Zbudowany również został południowy kolektor R, którego łączna długość wynosi około 3400 metrów bieżących. Biegnie on od ulicy Mickiewicza w kierunku centrum miasta przez tereny pofabryczne aż do oczyszczalni ścieków przy ulicy Czystej. Ta budowa umożliwiła likwidację przestarzałego i nieszczelnego kanału roszarniczego. Dzięki nowemu kolektorowi podniosła się jakość pracy systemu kanalizacji sanitarnej w zabytkowej części miasta, a dodatkowo pojawiła się możliwość podłączenia do sieci miejskiej wszystkich obiektów znajdujących się na trasie jej przebiegu. Szansę na włączenie się do miejskiej sieci kanalizacyjnej otrzymali również mieszkańcy ulicy Ziołowej. Inwestycja stworzyła też nowe możliwości zagospodarowania terenów rekreacyjnych nad Zalewem Żyrardowskim. Z końcem 2014 roku Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Żyrardów wystąpiło do instytucji wdrażającej z wnioskiem o zgodę na rozszerzenie projektu. Było to możliwe dzięki oszczędnościom poczynionym przy realizacji poszczególnych kontraktów. Na mocy aneksu została zrealizowana budowa kanalizacji sanitarnej przy ulicy Warszawskiej oraz przy ulicy Werbickiego. Brakujące fragmenty sieci kanalizacyjnej pojawiły się też w ulicach Generała Cechaka, Konopnickiej, Mireckiego i Krótkiej. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zgodził się również na budowę kolektora sanitarnego w ulicach Łąkowej, Glebowej i Nietrzebki. W ramach zawartego aneksu przebudowana została także infrastruktura drogowa na terenie oczyszczalni ścieków. Zakupiony też będzie samochód specjalistyczny ssąco-płuczący, służący do czyszczenia i udrażniania sieci kanalizacyjnej. W ramach projektu prowadzone były również działania informacyjne i promujące, które polegały na informowaniu społeczeństwa o zakresie prac inwestycyjnych, możliwych utrudnieniach, korzyściach, o postępach w realizacji zadań i całego projektu oraz o źródłach jego finansowania. Prowadzony był także nadzór inwestorski nad realizacją poszczególnych zadań wchodzących w skład projektu.
10 lat trwał okres intensywnych modernizacji systemu wodno-kanalizacyjnego miasta, służących nie tylko ludziom, ale również środowisku. Przy finansowej pomocy Unii Europejskiej udało się stworzyć w Żyrardowie nowoczesny system zapewniający bezpieczną i bezawaryjną obsługę mieszkańców w zakresie gospodarki wodno-ściekowej. Tak wielki projekt wpływa nie tylko na jakość życia mieszkańców, przyrodę, ale również na inwestycyjną atrakcyjność Żyrardowa. Projekt Gospodarka wodno-ściekowa w mieście Żyrardów, etap drugi, współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.